Manhunt. Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem miszykiszka, a to tak jak słyszeliście przed chwilą jest Manhunt! Czyli krótko mówiąc polowanie. Tak, polowanie na człowieka. Co to jest? Otóż jakiś czas temu wymyśliłem sobie, a wrodzone lenistwo nie pozwoliło mi na zrealizowanie mojego pomysłu polowania na tuberów. Ta, polowanie na tuberów. No, ale co to by było za polowanie bez nagrody? Nagrodą w tym wypadku będzie Battlefield Premium na P C. Zaraz usłyszę, eee, czemu tylko P C? Spokojnie, spokojnie, na konsolę też będzie. Tylko musicie chwilę poczekać. Jakie są zasady polowania? A no zasady są proste. Jak wiadomo, prawdziwi mężczyźni żują pszczoły i zabijają gołymi rękami. Niestety gołymi rękami się nie da zabijać w Battlefieldzie czwartym, w związku z czym będziemy używać noża. A w pierwszym odcinku Manhunta, o ile się to uda, pierwszą ofiarą, pierwszym myśliwym, na którego będziemy polować, będzie niejaki RockAlone dwa K. Tak, to będzie nasza pierwsza ofiara. On często bywa w lesie zwanym jarok kropka p l na trzydziestu dwóch graczy z dziwnymi ustawieniami custom, w związku z czym będzie stosunkowo łatwo go zabić. A żeby spełnić wymagania, trzeba mu sprzedać trzy razy kosę i udokumentować to screenshotami. Wszystkie chwyty dozwolone, czyli jeżeli weźmiecie ze sobą dwóch kolegów, jeden będzie komanderem i będzie wam puszczał drona, który będzie wykrywał wrogów, czy tam skanowanie piechoty, a drugi będzie siedział na, w trybie widza i będzie wam podpowiadał, gdzie, gdzie jest, wszystko jest dozwolone. No i teraz polecą głosy, eee, jakie to infantylne, dziecinne i tak dalej. So fucking what? Mam trzydzieści cztery lata, czuję się na dwadzieścia, wyglądam na osiemdziesiąt, a w duchu mam piętnaście. No, także będziemy się w ten sposób bawić. Tu oczywiście padnie pytanie, kiedy ty będziesz celem? No oczywiście, że będę celem, bo zakładam, że jeżeli Manhunt pierwszy się powiedzie, to następne będą kolejne targety. Oczywiście władza przejdzie w ręce ludu. Będziecie mogli wyznaczać sami targety i będziecie mogli mnie też wyznaczyć. Oczywiście za moją głowę też będzie nagroda. Póki co będą to premium. Jak często będzie polowanie? No, <clears throat> przewiduję polowanie raz w miesiącu. No to jeżeli to z rokiem wyjdzie, kto będzie następny? Mm, rezerwuję sobie następną osobę, a później oddam władzę w, lęc-, w ręce ludu. Lęce. Tak trochę seplenie to by pasowało na piętnaście lat. No może trochę mniej. Dobra. Tak jak powiedziałem, pierwszy będzie rok. Następny pewnie się domyślacie kto. A następny, cóż, jest tylu tuberów, których możecie pozabijać. Mamy na pececie Kogo tam jeszcze mamy z polskich tuberów? Na pewno mamy mister Kokosfly. Ta, temu też by trzeba było sprzedać kosę. Kogo jeszcze mamy? Mamy wielu konsolowców, mamy chłopaków z Pad T V, którym, którym też można sprzedać kosę. A propos Pad T V, to zajrzyjcie na ich kanał. Wiele ciekawych rzeczy mają, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Oczywiście kanał nie jest dla niedorozwiniętych małp, w związku z czym jeżeli się czujecie na siłach, znaczy nie czujecie się na siłach, żeby, żeby, żeby zejść z gałęzi, cholera, język mi się plącze, to nie wchodźcie na ich kanał, bo nic tam ciekawego dla was nie będzie. Ale jeżeli jesteście w miarę inteligentną jednostką myślącą, to masę fajnych rzeczy tam znajdziecie. Dobra, ale dosyć słodzenia. Na nich też będziemy polować. Oczywiście na konsolach. Na P S cztery, tak. No, później tam mamy jeszcze Yoshiego i wielu, wielu, wielu innych, na których też będzie można zapolować. A kto wie, może mi się zrewanżują, może zorganizują polowanie na mnie. Tylko nie dajcie się nabrać, muszą być nagrody. Co to za polowanie bez nagrody? Co to zdjąć tak trzy razy do ktagi? Puh. Tak to każdy potrafi, tylko trochę trzeba szczęścia mieć. Dobra. No, do kiedy będzie polowanie aktywne? No, zaczynamy dzisiaj, po tym filmie, a będę czekał na dowody w postaci screenshotów, ewentualnie filmu. Film byłby zajebisty, bo można by umieścić na kanale. Oczywiście dowody, dowody wrzucajcie do mnie na Facebooka. Oczywiście facebook kropka com slash tam miszykiszka, czy jak się to tam jest, user miszykiszka, nie pamiętam. W każdym razie znajdziecie mnie na Facebooku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i tam jak wrzucicie trzy screenshoty, oczywiście pierwsza osoba, która wrzuci trzy screenshoty message'em do mnie, otrzymuje premium at P C, tak. Chcę widzieć trzy razy tagi Rocka. No. Dobra, ewentualnie oczywiście filmik. Jakiś link do filmiku, tak żeby można go było ściągnąć, zrobić kolejny film, wrzucić na kanał, żeby <clears throat> inni widzowie też mogli się ucieszyć z tego faktu. Dobra. I tym oto optymistycznym akcentem mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Kończę ten krótki filmik. Jak zwykle do zobaczenia na polu bitwy. Polowanie czas rozpocząć.